Najważniejszego punktu dzisiejszego zebrania, a mianowicie do wyboru sołtysa. Proszę o zgłaszanie kandydatów. Czy pani Elżbieta Wolnik wyraża zgodę?
Ja mam.
Jest zgoda. Dziękuję.
Ja mam też kandydata tutaj znanego, rodowianego mieszkańca Wroniaw. Udziela się społecznie, dobrą relację ma z ludźmi, ma czas, jest na rencie. Pan Michał Ratajski może być kandydatem naszego, naszej wsi na sołtysa.
Czy pan Michał Ratajski wyraża zgodę? Pan Krzysztof Rogoziński. Czy wyraża pan zgodę? Dziękuję. Czy są inne kandydatury? Czy są jeszcze inne kandydatury? Nie widzę. Dziękuję. Zamykam w takim razie listę. Stwierdzam, iż zgłoszono trzech kandydatów. Pani Elżbieta Wolnik, Michał Ratajski i Krzysztof Rogoziński. Zamykam w tej chwili listę. Komisja wyborcza przygotuje karty do głosowania, na których to zostaną umieszczone nazwiska zgłoszonych kandydatów w kolejności alfabetycznej. Głosujecie Państwo poprzez podanie, zaznaczenie swojego kandydata znakiem X.